Dzisiaj trzecia część rozwiązywania egzaminu ósmoklasisty z matematyki Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Arkusz oficjalny z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dlatego Centralna Komisja udostępniła również statystykę, czyli określenie, jak te wyniki wyglądały w przypadku wszystkich zdających i również z nich będę tutaj korzystał. Zwróć uwagę, średnia egzaminu pięćdziesiąt siedem procent, czyli wynik może nie zachwycający, jednak na tle tych wszystkich poprzednich całkiem, całkiem niezły. Modalny na pewno bardzo, bardzo dobra wiadomość. Modalny jest to wynik, który jest najczęściej występującym w tym wypadku, czyli tak zwaną dominantą. Mamy dziewięćdziesiąt sześć procent, bardzo, bardzo ładny wynik. Mediana, czyli wartość środkowa sześćdziesiąt procent, również dane dosyć optymistyczne. Także myślę, że arkusz całkiem, całkiem dobry. Mam nadzieję, że również taki, w takim odczuciu pozostaniecie. Także zaczynajmy. Dzisiaj zadania od jedenastego do piętnastego. Zamykamy część testową. Średnio idziemy teraz po pięć zadań w ciągu dwudziestu minut, także zaczynajmy. No to zaczynamy dzisiaj zadanie jedenaste. Od razu poziom bardzo, bardzo wysoki. Trzy kolory z mojej strony. No i statystyka to potwierdza. Tylko trzydzieści dziewięć procent zdających poradziło sobie z tym zadaniem. No, przeanalizujmy, ocenimy, czy rzeczywiście jest bardzo trudne. Ogrodnik kupił ziemię ogrodową, którą zaplanował zużyć w maju, czerwcu i lipcu, czyli mamy trzy miesiące. W maju zużył jedną trzecią kupionej ziemi, czyli jeżeli wyjściowo miał jakąś ziemię, nie wiem, nazwijmy go X-em, to w maju, czyli w miesiącu maju, zużył jedną trzecią, a więc jedna trzecia X. W czerwcu, idziemy miesiąc dalej, zużył połowę ziemi, która została. Czyli to, co jemu zostało, jeżeli wyjściowo był cały X, <clears throat> on zużył jedną trzecią, to jemu zostało X minus jedna trzecia X, czyli tak naprawdę zostały jemu dwie trzecie X. I w czerwcu zużył połowę tego, a więc tu mamy jedną drugą przy takim działaniu, a więc tu mamy po prostu razy jedna druga w ten sposób. Jedna druga z tej części, zwróć uwagę, to nam się skróci, a więc zużył również jedną trzecią x, czyli dokładnie tyle samo. Na lipiec, czyli mamy trzeci miesiąc, zostało mu jeszcze sześćdziesiąt kilogramów i od razu nawet nie czytając treści pytania, jeżeli widzimy, że w maju zużył jedną trzecią, w czerwcu jedną trzecią, więc została jemu również jedna trzecia, czyli okazuje się, że te sześćdziesiąt kilogramów to jest jedna trzecia również x, no bo podzielił to sobie równo na trzy, a więc jak przemnożymy przez trzy, to od razu możemy obliczyć, że tak naprawdę zakupił tej ziemi sto osiemdziesiąt kilogramów. To tak przy okazji troszeczkę wyprzedziliśmy treść pytania. Jeśli przez x oznaczymy masę kupionej ziemi, czyli zgadza się, tak też zrobiłem, to sytuację przedstawioną w zadaniu opisuję.
Więc niestety nie pytają nas o to, ile jej kupił. Ja to przeanalizowałem celowo jakby na boku, gdyby taka, taka treść zadania zaistniała. Oni nas proszą, abyśmy ocenili, które z tych równań opisuje zaistniałą sytuację. No to po kolei. Jeżeli mamy w nawiasie x minus jedna trzecia x, to to jest ten element czerwcowy. Czyli to jest to, co zostało po maju, ale musimy to mieć jeszcze raz jedna druga. Więc bez tej jednej drugiej to kompletnie nie ma sensu. Więc ta odpowiedź oraz ta już nam z miejsca odpadają. Na zasadzie dedukcji eliminujemy odpowiedzi z pewnością błędne. Szukamy w B D. Tutaj rzeczywiście, zwróć uwagę, mamy ten element, czyli mamy jedną drugą z tego, co nam zostało, tu również jedna druga z tego, co nam zostało. Tak naprawdę przy okazji zwróćmy uwagę na prawą stronę. W każdej z tych odpowiedzi mamy przyrównanie do sześćdziesięciu. Czyli tak naprawdę my mamy ocenić, ile wynosi ta sytuacja w lipcu, czyli to, co jemu zostało, sześćdziesiąt kilogramów, opisane za pomocą jakiego założenia. Ja wiem, ze względu na to, co tutaj już przyspieszyłem na marginesie, że jest to jedna trzecia tego x, ale jak to jest opisane za pomocą sytuacji z treści? Początek mamy również taki sam, czyli mamy jedną trzecią, odejmujemy x do, od całego x. Co to oznacza? To jest sytuacja, kiedy z całości odjęliśmy to, co wykorzystał w maju, bo w maju była jedna trzecia. Czyli zostają nam wtedy dwie trzecie ziemi, w tym momencie dwie trzecie x. I teraz, czy my do niego, do tych dwóch trzecich będziemy dodawać, czy będziemy odejmować to, co zaszło w lipcu, czyli w czerwcu, przepraszam, w czerwcu, czyli kolejną jedną trzecią. Tak, ażeby uzyskać to, co zostało nam na sam lipiec. Jeżeli będziemy to dodawać, to byśmy mieli dwie trzecie x, dodać, tak naprawdę z tego nam wyszła jedna trzecia x, a więc uzyskalibyśmy pełnego x. A pełny x nie wynosił sześćdziesięciu, bo sześćdziesiąt to jest to, co nam zostało na lipiec, czyli sama trzecia już część, czyli jedna trzecia. A więc to będzie sytuacja D. Jeżeli od tych dwóch trzecich, no bo tyle wychodzi nam z tego nawiasu, odejmiemy od tego to, co nam tu zostało, a to skrzętnie przeliczyliśmy, że jest to jedna trzecia, to rzeczywiście zostanie nam kolejna jedna trzecia, w zasadzie ta trzecia, ostatnia część i to stanowiło właśnie sześćdziesiąt kilogramów według zapisu na lipiec, a więc prawidłową jest odpowiedź D i rzeczywiście zadanie myślę, że było bardzo, bardzo trudne. Zaczynamy zadanie dwunaste. Dla równowagi mamy zadanie bardzo, bardzo łatwe. Jeden poziom trudności z mojej strony i zwróć uwagę, naprawdę wielki, chlubny rekord dziewięćdziesiąt procent, więc naprawdę dziewięciu na dziesięciu zdających to zadanie rozwiązało. Musi być rzeczywiście bardzo łatwe. To też jest dla nas na tyle istotny alarm, że naprawdę powinniśmy sobie z nim poradzić. Wiem, trzykrotnie powiedziałem naprawdę, podkreślając rangę tego zadania. Co do treści, trzy koleżanki kupiły bilety autobusowe w tym samym automacie. Martyna kupiła sześć biletów. Mamy Martynę. sześć biletów siedemdziesięciopięciominutowych i zapłaciła za te bilety dwadzieścia cztery złote. Czyli jeżeli mamy sześć iksów jako bilety te siedemdziesięciopięciominutowe, zapłaciła dwadzieścia cztery złote.
Weronika kupiła cztery bilety dwudziestominutowe, czyli zmieńmy sobie zmienną na Y i zapłaciła dwanaście złotych. Ania kupiła dwa bilety siedemdziesięciopięciominutowe, czyli zrobimy sobie dwa X plus dwa bilety Y. I pytają nas, ile za te bilety zapłaciła. Teoretycznie jest to zadanie, znaczy w praktyce rzeczywiście jest to zadanie z treścią, rozwijamy to na zasadzie równań i najczęściej te zadania są naprawdę bardzo trudne, w tym wypadku rzeczywiście wydaje się bardzo łatwe, więc zachęcam, spróbuj samodzielnie i ja przechodzę do rozwiązania. Mamy bardzo proste, krótkie równania, możemy wyznaczyć te zmienne, czyli ceny tych poszczególnych biletów w zasadzie od razu z marszu. Jeżeli podzielimy sobie to przez sześć, okazuje się, że x równa się cztery złote, czyli bilet siedemdziesięciopięciominutowy kosztował cztery złote. Tutaj podzielimy sobie przez cztery, żeby pozbyć się tej czwórki przy y, zostaje nam z lewej strony tylko y. dwanaście na cztery mamy trzy złote, więc bilet za dwadzieścia złotych kosztuje trzy złote. A więc mamy dwa razy cztery, dodać dwa razy trzy i za chwilę wycenimy koszt Ani, czyli dwa razy cztery, osiem plus sześć, czyli za te bilety zapłaciła czternaście złotych. Mamy odpowiedź B. Zadanie trzynaste. Moim zdaniem kontynuujemy serię zadań bardzo łatwych. Statystyka troszeczkę się ze mną tu nie zgadza. sześćdziesiąt procent uczniów rozwiązało to zadanie, więc w zasadzie dwóch na trzech zdających. Mamy geometrię, więc zapewne część osób po prostu nie zauważyło tutaj pewnej zależności. Ja na nie od razu zwrócę uwagę, żebyście wiedzieli, czego pilnować i w zasadzie czego szukać w takich zadaniach. Dany jest trójkąt A B C, w którym kąt B C A. Pamiętaj o tym, że literki nie są przypadkowe. Zawsze środkowa literka wskazuje nam wierzchołek tego kąta. Więc mamy B, C, A, czyli w tym miejscu jest rzeczywiście wierzchołek przy literce C i to się zgadza. Ten kąt ma trzydzieści pięć stopni. Na szczęście też dla pewności mamy te kąty zaznaczone na rysunku. Punkt D leży na boku B C. Mamy ten punkt D leży na B C. Tego trójkąta odcinek A D ma taką samą długość jak B D. Czyli w zasadzie tutaj powstaje nam trójkąt A B D, który jest równoramienny, jeżeli mamy dwa równo boki, tak, w tym trójkącie. Idziemy dalej. Kąt A D C, przeanalizuj to tak jak przed chwilą rozpisałem, czyli A D C, środkowa literka wskazuje wierzchołek i rzeczywiście jesteśmy tu, czyli od A D do C, czyli mamy tu sto trzydzieści stopni. I Pytają nas o kąt C A B, szukamy znowu środkowa literka, czyli od C A B, wszystko mamy zaznaczone, pytają nas o cały ten kąt, ile on wynosi. Tutaj mieliśmy sto trzydzieści, a tutaj mieliśmy trójkąt równoramienny. Nie równoboczny, tylko równoramienny. Od razu przeanalizujmy, jaka jest w nim wtedy zależność. Jeżeli trójkąt ma równe dwa boki z trzech, to wtedy kąty przy podstawie, czyli przy tym trzecim nierównym boku, są dokładnie takie same w tym i w tym miejscu. Jest to sytuacja troszeczkę łagodniejsza niż w porównaniu do trójkąta równobocznego. Wtedy, kiedy wszystkie trzy boki są równe, wtedy wszystkie trzy kąty również są równe, a jeżeli ich suma ma wynosić sto osiemdziesiąt, to znaczy, że sto osiemdziesiąt podzielimy na trzy i każdy z tych kątów ma po prostu po sześćdziesiąt stopni. Trójkąt równoboczny, a tu równoramienny. W równoramiennym takiej pewności, ile wynosi ten kąt przy podstawie, nie mamy. Wiemy tylko tyle, że są po prostu takie same. A więc możemy sobie dopisać na ten moment, że ten kąt w tym miejscu jest taki sam jak w tym miejscu do tego fragmentu. Kąt, o który oni nas pytają, składa się z dwóch mniejszych kątów, czyli mamy ten bardzo, bardzo ostry kąt D A C, czyli ten maluch w tym miejscu, oraz jeszcze ten zaznaczony na zielono, czyli B A D. Musimy przeanalizować, obliczyć oba te kąty, dodać je do siebie i znajdziemy wtedy odpowiedź. Od czego zacząć? Możemy zacząć rzeczywiście od tego małego kąta, czyli jeżeli mamy kąt D A C, to zwróć uwagę, że jest to trzeci kąt w trójkącie C D A, czyli w tym trójkącie z lewej strony, w tym takim podłużnym, szpiczastym. Suma miar kątów, niezależnie od tego, jakby ten trójkąt nie był narysowany, zawsze wynosi sto osiemdziesiąt, więc możemy sobie zacząć od tego, że trzydzieści pięć stopni dodać sto trzydzieści stopni, dodać, tutaj wstawmy sobie szukaną małą alfę, musi nam razem dać sto osiemdziesiąt stopni. Mamy równanie z jedną niewiadomą, dodajemy, przerzucamy i obliczamy. Te dwa razem dają nam sto sześćdziesiąt pięć stopni, dodać alfa równa się sto osiemdziesiąt stopni, przerzucamy sto sześćdziesiąt pięć na drugą stronę, alfa to będzie sto osiemdziesiąt stopni minus sto sześćdziesiąt pięć, a więc zostaje nam piętnaście stopni, to jest ten mały kąt ostry. I jeszcze szukamy tego drugiego w tym miejscu, tutaj pójdziemy dalej, czyli jeżeli mamy sto trzydzieści w tym miejscu, to tutaj dopełnienie w tym miejscu spowoduje nam powstanie kąta, y, dwóch kątów o jednym wspólnym ramieniu, y, i one razem wyniosą sto osiemdziesiąt stopni. Więc tutaj, bo to jest kąt półpełny, to są tak zwane kąty y, przyległe. Jeżeli mamy sto trzydzieści, sto osiemdziesiąt minus sto trzydzieści, zostaje nam pięćdziesiąt stopni, więc w tym miejscu mamy pięćdziesiąt, I te dwa zielone, tutaj zaznaczone przy podstawie, muszą nam razem dać z tą pięćdziesiątką sto osiemdziesiąt. Czyli jeżeli wstawimy sobie, że tu jest kąt beta, w tym miejscu również jest beta, to tak naprawdę beta plus beta, czyli dwie bety, dodać pięćdziesiąt stopni, które mamy u góry, da nam razem również sto osiemdziesiąt. Mamy po prostu inny trójkąt, ale trójkąt to zawsze suma stu osiemdziesięciu. Przerzucamy pięćdziesiątkę na drugą stronę, sto osiemdziesiąt minus pięćdziesiąt zostaje nam sto trzydzieści stopni i dzielimy to na dwa, ponieważ my chcemy jedną betę, a więc nasza beta równa się sześćdziesiąt pięć stopni, bo to jest sto dwadzieścia i dziesięć, obie liczby na pół. Czyli sumarycznie te dwa kąty razem dadzą nam kąt, którego szukamy, czyli mamy wtedy miarę osiemdziesięciu stopni, a więc odpowiedź D. Zadanie czternaste. Poziom trudności bardzo zbliżony według statystyki, tak jak przed, do zadania poprzedniego, tam mieliśmy sześćdziesiąt procent, tutaj pięćdziesiąt dziewięć procent. Ja też podniosłem jeden szczebelek więcej. Może sprawiać troszeczkę więcej problemów, natomiast zadanie jest bardzo schematyczne, więc co to znaczy, jeżeli zaliczyło je dwóch na trzech, do tego dołóżmy jeszcze szansę, czy prawdopodobieństwo, że część uczniów po prostu ustrzeliło tą odpowiedź, trafiło ją poprawnie, dwadzieścia pięć procent szansy, jak to na teście bywa, mamy, więc na pewno takie osoby też się zdarzyły w tym wypadku. Natomiast zadanie jest, tak jak zacząłem, schematyczne, to znaczy, że można wypracować je tak, żeby sobie z nim radzić. To też by świadczyło o tym, że jednak nie, niestety nie wszyscy dobrze przygotowują się do tych egzaminów, nie rozwiązują w pełni tych zadań stricte egzaminacyjnych, ale mam nadzieję, że po tym kursie już to będzie w-, przynajmniej w naszym przypadku poprawione. W pudełku było wyłącznie sześć kulek zielonych, czyli mamy sześć Z i osiem kulek niebieskich. To jest w pudełku. Po dołożeniu do pudełka pewnej liczby kulek zielonych, czyli dodajemy coś zielonych, jakiegoś X-a, nie wiemy ile, prawdopodobieństwo wylosowania kulki niebieskiej, czyli tej, uwaga, celowo to podkreślili, żeby się nie pogubić, to znowu zielona, było równe jedna czwarta. I co to znaczy? Jak my to mamy rozpracować w praktyce? Zwróć uwagę, prawdopodobieństwo standardowo opisujemy jako, przez, jako liczbę zdarzeń sprzyjających, czyli to ile jest tych kulek, które nas interesują, przez, tutaj rysujemy takiego grzybka, taką omegę, tak zwaną przestrzeń zdarzeń elementarnych, czyli sumę wszystkich możliwych wylosowań, w tym wypadku kul, które możemy wylosować. Czyli jeżeli dodajemy jakąś pulę tylko zielonych, to znaczy, że niebieskich nie zmieniamy. Czyli na pewno ta niebieska liczba nie ulegnie zmianie, będzie to ósemka. Nie wiemy, co jest na dole. Na dole będzie jakaś omega, jakaś przestrzeń i to prawdopodobieństwo da nam jedną czwartą w ten sposób, bo tyle wyniesie ułamek. Prawdopodobieństwo jest zawsze stosunkiem. To jest ułamek który jest ułamkiem właściwym, czyli zawsze mniejszym niż jeden lub ewentualnie równym jeden, nie może być większy niż jeden. Powiedziałem, że zawsze jest mniejsze, bo w zasadzie w zadaniach egzaminacyjnych nie zdarzyło się jeszcze kiedykolwiek, żeby tam wyszła jedynka, ale no teoretycznie jest to możliwe. Jeżeli wyjdzie jeden w prawdopodobieństwie, to znaczy, że mamy zdarzenie pewne, czyli na pewno nastąpi. Nie ma możliwości, żeby prawdopodobieństwo, tak jak powiedziałem, było ułamkiem niewłaściwym, czyli kiedy licznik jest większy od mianownika, ponieważ nie ma możliwości, żeby coś było bardziej pewne niż pewne, że się wydarzy. Więc jeżeli takie odpowiedzi by Wam wyszły, na przykład pięć trzecich, to na pewno się zastanówcie, bo gdzieś jest błąd rachunkowy. No, tak jak powiedziałem, w zasadzie zawsze jest to ułamek właściwy, licznik mniejszy od mianownika. I my musimy przeanalizować, ile tych kulek zielonych dołożono do pudełka, czyli o ile zwiększono ich liczbę. Tu ich pierwotnie mieliśmy czternaście i coś dodano. Czyli tu na dole, w, tej, w tym grzybku, w tym omedze mamy rzeczywiście czternaście dodać x. Ten x to będzie ta liczba kulek zielonych, która została dołożona i po jej dołożeniu stosunek proporcjonalności w, w tym ułamku wynosi jeden do czterech. Czyli dosłownie zapiszmy sobie już teraz to czytelnie, czyli mamy osiem przez czternaście dodać x będzie się równało jednej czwartej. I tak jak już to było wielokrotnie, jeżeli mamy porównanie do siebie dwóch ułamków, to mnożymy jego liczby krzyżowo. Jeżeli mamy gdzieś wyrażenie algebraiczne, wprowadźmy tutaj nawias, ażeby przemnożyć każdy z tych elementów. Czyli osiem razy cztery mamy trzydzieści dwa, równa się jeden razy, zapiszę to tylko pro forma, żeby było czytelnie. Oczywiście przemnożenie przez jedynkę niczego nam nie zmienia, czyli mamy trzydzieści dwie kulki dodać, równa się czternaście dodać x, czternastka na drugą stronę, trzydzieści dwa odjąć czternaście równa się x. Jak to odejmiemy? Odejmiemy dziesiąt, zostanie dwadzieścia dwa i potem cztery zostanie nam osiemnaście równa się x, a więc tyle kulek dołożyli do tej puli, ażeby ten stosunek proporcjonalności zmniejszył nam szansę wylosowania tej kulki niebieskiej, bo dodawaliśmy zielone, czyli tak jakby przeciwstawne i wtedy to prawdopodobieństwo wyniosło jedną czwartą. Ostatnie zadanie na dziś, zadanie piętnaste, jednocześnie ostatnie zadanie testowe na tym arkuszu. Zobaczcie, moim zdaniem zadanie naprawdę bardzo łatwe, to nie jest żart. Statystyka, co prawda poniżej pięćdziesiąt procent, czterdzieści osiem procent, więc tu się troszeczkę nie zgadzamy. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie w Waszym przypadku, jak to zadanie ocenicie. Na rysunku przedstawiono trapez K L M N zbudowany z trzech jednakowych trójkątów prostokątnych o przyprostokątnych długości trzy i cztery. One są jednakowe, to jest dla nas bardzo ważne. I mamy standardowo ocenić dwa zdania, prawda, fałsz. No, takich zadań w tym arkuszu nie było zbyt wiele, na koniec nam się jeszcze trafiło. Pole trapezu jest równe osiemnaście centymetrów kwadratowych, jednostki możemy pominąć generalnie dla ułatwienia. Musimy policzyć po prostu jego pole. W jaki sposób? Standardowo myślę, że większość z nas będzie szukało i zastanawiało się nad wzorem na pole trapezu. Mamy taki wzór oczywiście, natomiast jeżeli my wiemy, że on się składa z trzech jednakowych trójkątów, to możemy to policzyć albo za pomocą pola rzeczywiście na trapez, albo za pomocą wiedzy, ile wynosi pole jednego trójkąta i pomnożymy je razy trzy. Naturalnie zrobimy to na dwa sposoby. Czyli jedna podstawa, tu mamy trójkę, w tym miejscu również trójka i w tym miejscu mamy trójkę, a tu mamy czwórkę. Czyli ta podstawa u góry większa ma długość sześć, dodać krótsza trzy, mnożymy to przez wysokość, czyli cztery i dzielimy na dwa. To nam się skróci, stanie nam dwójka, dodajemy, czyli mamy dziewięć razy dwa, czyli rzeczywiście osiemnaście. A jeszcze spróbujmy, tak jak przed chwilą powiedziałem, policzmy to z trójkąta. Pamiętaj o tym, że w przypadku trójkątów prostokątnych najczęstszą parą podstawa-wysokość są właśnie przyprostokątne, ponieważ one padają do siebie pod kątem prostym, czyli są prostopadłe. Czyli możemy przyjąć, że to jest wysokość, a to jest podstawa. Czyli a razy h podzielić na dwa, standardowo w trójkącie, czyli trzy razy cztery podzielić na dwa. To nam się skróci, zostanie dwójka, dwa razy trzy mamy szóstkę. Skoro takich trójkątów mamy trzy, to pole całkowite w tym wypadku naszego trapezu będzie składało się z trzech razy sześć, czyli mamy osiemnaście, dokładnie to samo co w pierwszym przypadku, a więc mamy prawdę. Pytanie drugie dotyczy obwodu. Obwód standardowo suma długości wszystkich boków, które tworzą tą figurę. Mówimy o bokach zewnętrznych, więc nie wolno nam brać pod uwagę, pod uwagę na pewno ani tego odcinka, ani tego odcinka. Szukamy tylko boków zewnętrznych. Myślę, że ten poziom zdawalności mógł właśnie wynikać z błędnej interpretacji i z dodawania również tych odcinków wewnątrz. Uwaga, zwracam na to uwagę. Musimy w takim razie policzyć, ile wynosi ramię M L. To jest przeciwprostokątna w tym trójkącie. Jeżeli mamy trzy i cztery, powinniśmy, naprawdę powinniśmy już pamiętać, że mamy tutaj trójkąt pitagorejski. To są kolejne trzy liczby naturalne, czyli trzy, cztery, no właśnie. I ile ma przeciwprostokątna? Ona ma pięć. Jeżeli tego nie pamiętamy, też to nic nie szkodzi, obliczymy, czyli mamy trzy do kwadratu dodać cztery do kwadratu równa się c kwadrat, czyli dziewięć dodać szesnaście równa się c kwadrat, dwadzieścia pięć to jest c kwadrat i po spierwiastkowaniu piątka równa się c. A więc rzeczywiście jest tak, jak powiedziałem. I obliczając obwód, dodajemy do siebie, tak jak powiedziałem, te boki zewnętrzne, które tworzą nam e, tą figurę w zarysie, czyli mamy trzy dodać trzy, dodać cztery, dodać trzy, dodać pięć. Zacząłem z tej liczby i poszedłem przeciwnie do wskazówek zegara. Jednostki pomijam, tak jak powyżej, także nie dopisuję tych centymetrów, żeby to było bardziej czytelne. trzy dodać trzy mamy sześć, dodać cztery mamy dziesięć, dodać trzy trzynaście, dodać pięć osiemnaście. Sprawdźmy tylko jednostki, czy gdzieś tutaj nie zrobili nam chochlika. Nie, rzeczywiście obwód mamy w jednostce liniowej, są zwykłe centymetry, więc się zgadza. Jeszcze pole, pole mieliśmy w kwadratowych, również się zgadza, a więc mamy dwie prawdy i tak jak mam nadzieję, że dla Was to zadanie jest teraz już na pewno bardzo łatwe.
I na dziś to wszystko. Jesteśmy po serii kolejnych pięciu zadań. To już trzecia seria, więc zamknęliśmy część testową zadania od jedenastego do piętnastego. Trochę geometrii, troszeczkę różnego rodzaju działań też na pierwiastkach, na ułamkach, na potęgach. Powtórzyliśmy ten materiał. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Także zachęcam do subskrybowania kanału, do łapki w górę i standardowo mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnych odsłonach. Także życzę Wam naprawdę owocnej nauki.